Mama jest chora, ale uśmiechnie się, jeśli przyjdziesz na moje przyjęcie, powiedziała dziewczynka mężczyźnie w garniturze. Wiatr szeptał między nagimi drzewami, niosąc ze sobą delikatny szelest suchych liści tańczących po popękanym asfalcie zapomnianego, małego parku schowanego za rzędem starych budynków. Eduardo Mendez siedział samotnie na ławce wysłużonej przez czas. Jego węglistoszary garnitur był nienagannie wyprasowany, czarne skórzane buty błyszczały jak lustra. Jednak nic w nim nie wydawało się kompletne. Ramiona miał pochylone do przodu, palce zaciskały się na kubku z letnią kawą, jakby to był jedyny element, który trzymał go zakotwiczonego w teraźniejszości. Minęło dokładnie sześć lat. Właśnie wrócił z cmentarza. Marmurowy nagrobek z imieniem jego córki nadal śnił, nietknięty brudem i opuszczeniem świata wokół. Zostawił białe róże, jej ulubione, choć nigdy nie zdążyła powiedzieć tego świadomie. Nie było żadnej ceremonii, żadnych gości. Tylko on i cisza, do której przyzwyczaił się za bardzo. Wpatrywał się w przestrzeń przed sobą, zagubiony w mgle, co by było gdyby i żalu. To wtedy ją poczuł. Uczucie bycia obserwowanym. Delikatny dźwięk na betonie przyciągnął jego wzrok, mała postać stojąca kilka metrów dalej. Dziewczynka, nie więcej niż trzy lata, potargane blond włoski i wyblakła niebieska sukienka. Przytulała do siebie małą lnianą torebkę. Buty miała nie do pary, jedno czerwone, drugie różowe, a policzki były popłamione czymś, co mogło być czekoladą albo ziemią. Ale oczy miała jasne, szeroko otwarte i wpatrzone w niego. Czy pan też jest smutny? Zapytała głosikiem lekkim i ciekawskim, jak pytanie o pogodę. Eduardo mrużył oczy, zaskoczony. Co cię skłania do takiego myślenia? Wskazała. Bo pan siedzi sam, tak jak ja. Kropka. To trafiło głębiej, niż powinno. A dlaczego jesteś sama, kochanie? Twarz dziewczynki zrobiła się poważna. Dziś są moje urodziny. Mama jest chora, ale uśmiechnie się, jeśli pan przyjdzie na moje przyjęcie. Eduardo spojrzał na nią, z lekko otwartymi ustami. Przeszedł przez salony konferencyjne, przejęcia warte miliardy, bezwzględne negocjacje, ale nie był przygotowany na coś takiego. Rozejrzał się. W oddali bawiły się inne dzieci, żadne nie zwracało uwagi. Za nimi znów wznosił się rząd starych, ceglanych budynków, zniszczonych i zmęczonych. Ja nie sądzę, żebym powinien się wtrącać, powiedział ostrożnie, zaczynając wstawać. Ale mała rączka przesunęła się po rękawie jego płaszcza z zaskakującą pewnością. I tym razem jej głos był miękki. Proszę. Zachowałam cukierki ze szkoły na tę okazję.
Eduardo spojrzał na nią, na powagę w tych młodych oczach, takim spojrzeniom nie powinno być miejsca u kogoś tak malutkiego. Poczuł, że coś w nim się łamie. Nie świętował urodzin od lat. Nawet swoich własnych. Ostatnie były w szpitalnym pokoju, córka zbyt słaba, by zdmuchnąć świeczki. Szepnęła, w porządku, tato. Możemy udawać. Ta dziewczynka też udawała. Skinął powoli. W porządku. Zaprowadź mnie, solenizantko. Kropka. Jej twarz rozświetliła się jak wschód słońca po burzy. Wyciągnęła pewnie rękę i pozwolił jej ją wziąć. Dłonie miała zimne, ale mocne. Gdy szli, ona paplała o rysunku, który zrobiła, że mama odpoczywa, że inne dzieci odeszły, ale to wciąż przyjęcie, bo ma swoje cukierki. A teraz ma gościa. On słuchał, bardziej obecny niż przez ostatnie lata. Klatka schodowa paczniała delikatnie pleśnią i starą farbą. Eduardo szedł za dziewczynką dwoma skrzypiącymi podestami schodów, wciąż trzymając jej małą dłoń. Ona skakała, idąc z celem, cicho nucąc, aż dotarli do wyblakłych, błękitnych drzwi z numerem dwa centy ledwo zawieszonym na drewnie. Zapukała dwa razy, delikatnie, po czym otworzyła bez wahania. Mamo, przyniosłam kogoś. Kropka. Eduardo zawahał się w progu. Pokój za nim był słabo oświetlony. Nad małą kuchenną umywalką migotała żółta lampa. Ściany popłamione przez czas. W jednym rogu karton jako prowizoryczna łata. Kanapa koło okna zapadała się na środku. Na niej siedziała kobieta. Krucha. Blond włosy. Blada. Natalia. Na dźwięk głosu córki poruszyła się, lekko kaszląc, gdy odwracała głowę. Gdy zobaczyła Eduardo, wysokiego, szerokie ramiona, w szytym na miarę płaszczu jej ciało się napięło. Oczy biegły między mężczyzną a dzieckiem. Zamieszanie. Potem niepokój. Próbowała usiąść, wspinając się oparte łokciami o sofę, ale ciało ją zdradziło. Ramię poddało się i prawie osunęła się z powrotem, zanim nie złapała się z jękiem. Eduardo odruchowo zrobił krok naprzód, ręce uniesione w przeprosinach. Przepraszam. Nie chciałem się wtrącać. Ona mnie zaprosiła na przyjęcie. Natalia mrugnęła szybko, wyraźnie próbując przetworzyć sytuację. Gdy przemówiła, głos miała zachrypnięty, ale spokojny. Przyszłeś z nią. On skinął. Znalazła mnie w parku, powiedziała, że dziś są jej urodziny. Zapanowała cisza. Natalia spojrzała na córkę, która wędrowała po małym pokoju, rozkładając serwetki i stawiając dwie niepasujące filiżanki na składanym stoliku, po czym znów zwróciła się ku Eduardo. W oczach pojawił się cień strachu. Obcego. Nieznajomego w jej domu. Ale coś w jego wyrazie uspokoiło ją. Dała półuśmiech, zmęczony. W takim razie witaj.
Eduardo wszedł powoli, obserwując pokój. Mały i wyraźnie zrujnowany, ale w swoim rodzaju czysty. Na półce leżały ilustracyjne książki i podniszczony miś, brakowało mu ucha. Kredowe rysunki dumnie przyklejone do lodówki i ścian. Jeden przedstawiał rodzinę z patyczków, uśmiechniętą pod jasnym słońcem. Brakuje tortu. Brakuje balonów. Tylko nadzieja trzymająca się resztek. Dziewczynka przygotowywała wszystko. Pójdę po cukierki. Proszę poczekać tutaj, panie. Natalia obserwowała córkę, potem spojrzała w swoje kolano. Cewnik pod nosem, podłączony do przenośnego zbiornika tlenowego przy sofie. Nie spodziewałam się gości, powiedziała cicho, ton miał nutę przeprosin. Eduardo uśmiechnął się delikatnie. Szczerze, nie sądziłem, że dziś będę na przyjęciu, ale twoja córka nalegała. A byłem już na setkach wydarzeń nazywających się przyjęciami. Żadne z nich nie wydawało się tak szczere jak to tutaj. Natalia wypuściła powietrze i część napięcia opadła jej z ramion. Tak robi ona, powiedziała, wskazując na córkę, teraz wspinającą się na krzesełko, by sięgnąć wyżej na półkę. Sprawia, że poczułam, poczułeś się najważniejszym człowiekiem na świecie. Eduardo obserwował ją z cichym podziwem. Ona jest niezwykła. Zapanowała chwila ciszy. Wtedy Natalia spojrzała na niego. Przez cały tydzień trzymała te cukierki ze szkoły. Powiedziała, że nie chce ich jeść, dopóki nie będzie kogoś, z kim może je dzielić w swój dzień. Eduardo spojrzał na podłogę, nagle nie mogąc odnaleźć słów. Powiedziała mi, że mama obiecała jej tort, wyszeptała. Uśmiech Natalii zadrżał. Oczy się zeszkliły, ale spojrzenie nie ugięło się. Obiecałam. Miałam zrobić, wyszeptała. Zanim się pogorszyło. Eduardo obrócił się, by spojrzeć jej w oczy. Nie musisz mi się tłumaczyć. Natalia powoli pokręciła głową. Jestem jej winna. Ma trzy lata. Nie rozumie, co to znaczy, gdy nie mogę wstać z łóżka przez kilka dni. Albo dlaczego tata nigdy nie wrócił po wypadku na rusztowaniu. Po prostu chce świeczki i kogoś, kto jej pogratuluje. Eduardo ponownie spojrzał na dziecko, które teraz ostrożnie rozpakowywało trzy twarde cukierki i układało je na plastikowym talerzyku. Dostała trzy, powiedziała. Świeczki. I kogoś do powiedzenia. Oczy Natalii zaszkliły się. Skinęła głową, połykając gulę w gardle. Potem zebrała resztki sił, wyprostowała plecy i powiedziała z gracją: Dobrze, panie, nie zmusimy solenizantki do czekania.
Dziewczynka wróciła, trzymając swoją lnianą torebkę jak coś świętego. Szykowała się uroczyście, twarz miała pełną dumy i ceremonii. Eduardo patrzył, jak ona klęka przy stoliku i ostrożnie otwiera torebkę. Przyniosłam dobre, powiedziała jasnym głosem. Jej paluszki, klejące się na końcach, rozpakowały trzy kolorowe cukierki, czerwony, zielony, niebieski i delikatnie ułożyły je na papierowym talerzyku. Zwierzątka z kreskówki były wyblakłe i znoszone, ale ostrożność w jej dłoniach czyniła je cennymi. Eduardo powoli usiadł na podłodze, składając płaszcz ostrożnie obok siebie. Usiedli z nogami skrzyżowanymi, sięgnął po zielony cukierek i trzymał go między palcami jak coś najcenniejszego, co kiedykolwiek widział. Dziękuję, powiedział szczerze. Ona uśmiechnęła się dumnie. To miętowy. Mama mówi, że jest dobra na oddech. On się rozśmiał, zaskoczony własnym śmiechem, delikatnym, prawdziwym i od dawna obcym dla jego życia. Natalia milczała na sofie, ciało opierało się na poduszkach, jedna ręka lekko przyciśnięta do piersi. Uśmiech córki wrócił pełny i beztroski, a dla Natalii zmęczenie wokół oczu jakby złagodniało po raz pierwszy od tygodni. Dobrze, powiedziała dziewczynka, głęboko oddychając. Teraz zaśpiewam. Eduardo usiadł prosto, ręce miały spocząć na kolanach. Jesteśmy gotowi. Ona zamknęła oczy i złączyła dłonie, jakby przygotowując się do ceremonii. Jej głos był lekki i drżący. Sto lat dla mnie. Sto lat dla mnie. Ale w ostatniej linii jej głos się załamał. Oczy popatrzyły na talerzyk. Nie było tortu, nie było świeczki, tylko cukierki i cisza. Mimo to uśmiechnęła się, uniosła lekko brodę. Teraz dmuchnę powietrze, powiedziała. Pochyliła się do przodu i wydmuchała delikatnie nad talerzykiem. Bez płomienia, bez dymu, tylko odgłos jej oddechu, łagodny i zdeterminowany. Usta Natalii zaczęły drżeć. Gardło ścisnęło się. Mrugnęła mocno, ale łza w końcu spłynęła. Eduardo przełknął ślinę, moment go zaskoczył. Było to tak proste, tak czyste, że przebiło wszystkie lata milczenia, które zbudował wokół siebie. Potem dziewczynka spojrzała na niego i zapytała szeptem: Panie, pan myśli, że życzenia się spełniają bez świeczek? Nie odpowiedział natychmiast. Zamiast tego wyciągnął srebrny zapalniczkę z wewnętrznej kieszeni płaszcza. Była stara, inicjały na niej były starte, ale wciąż czytelne. Rozejrzał się, dostrzegł wykałaczkę w kubku przy zlewie, złamał ją na pół, zapalił koniec i przytrzymał przy niej. Tylko wtedy, powiedział łagodnie, gdy ktoś ją zapali dla ciebie. Kropka. Oczy dziewczynki zalśniły. To prawdziwy płomień.
Uśmiechnął się. Złóż życzenie, księżniczko. Ona pochyliła się, policzki wzięły powietrze i delikatnie dmuchnęła. Mały płomień zniknął w okamgnieniu. Pokój znów zgasł, ale blask po niej pozostał. Wtedy w milczeniu Eduardo sięgnął do swojej torby. Wyjął małą mechaniczny ołówek, lapiseirę, otworzył go starannie i użył plastikowego etui jako improwizowanej świeczki. Włożył ją na środek talerzyka. Milcząc, podał zapalniczkę Natalii. Ona zawahała się. Oczy wędrowały między Eduardo a córką. Ręka lekko zadrżała, gdy nacisnęła zapalniczkę raz, drugi raz, aż mały płomień zapłonął. Zapaliła improwizowaną świeczkę. Dziewczynka klasnęła z radością. Teraz to prawdziwe przyjęcie. Eduardo się uśmiechnął. Wszystkiego najlepszego. Natalia wypuściła śmiech kruchy, lekki. Zakaszlała, ale nie zasłaniała ustęp. Zamiast tego pozwoliła sobie na śmiech przez kaszel. Łza spłynęła po jej policzku. Nie próbowała jej ocierać. Nie wierzę w to, powiedziała ledwo szeptem. Eduardo spojrzał na nią. Wiesz, to się dzieje. Natalia zakryła usta, oczy błyszczące. Nie widziałam jej tak szczęśliwej od czasu diagnozy. Eduardo utrzymał jej spojrzenie, pewny i łagodny. Czasem, powiedział, potrzebujemy tylko iskry. Natalia spojrzała na córkę, która teraz udawała podawanie niewidzialnej herbaty i częstowała cukierkami, jakby to był najwytworniejszy deser na świecie. Bez tortu, wyszeptała, ale wszystko, czego potrzebowała. Eduardo skinął cicho. A może wszystko, czego potrzebowaliśmy też. Następnego ranka Eduardo siedział w sali konferencyjnej z szklanymi ścianami Mendez Holdings. Panorama miasta rozciągała się za nim jak królestwo, którego dawno przestał podziwiać. Kolejni dyrektorzy w garniturach rozmawiali o projekcjach, zyskach, planowanych wyburzeniach. On ledwo słuchał. Jego myśli były trzy kilometry dalej, w mieszkaniu, gdzie dziewczynka śpiewała sama dla siebie sto lat przy trzech cukierkach. Kiedy dotarli do projektu Esperanza, wschodniego sektora przeznaczonego do wyburzenia, Eduardo podniósł rękę. Chcę pauzę. Zapanowała natychmiastowa cisza. Nie ukończyliśmy pełnego studium wpływu. Przemieszczamy rodziny. Ludzi. Chcę przeanalizowanego planu. Ale pan Mendez. Powiedziałem, pauzę. Wyszedł, zanim pojawiły się szepty. Tego popołudnia wrócił do mieszkania dwóch centów. Niósł pudełko, ciasto z różowym kremem, trzy małe świeczki, podniszczony komiks. Natalia otworzyła drzwi, opierając się o framugę. Czysta koszula, nieuporządkowane włosy, wciąż krucha, lecz bardziej obecna. Naprawdę wróciłeś. Eduardo się uśmiechnął. Powiedziałem, że będzie przyjęcie. Nie lubię wychodzić w trakcie. Dziewczynka rozświetliła się widokiem ciasta. Dla mnie.
Tak, tym razem z prawdziwymi świeczkami. Usiedli przy stoliku, Natalia z kocem na kolanach, Eduardo naprzeciwko niej, dziewczynka skacząca z podniecenia. Mogę zapalić? Zapytała. Eduardo podał zapalniczkę. Natalia prowadziła rączki dziecka. Razem zapalili trzy świeczki. Trzy drobne płomyki tańczące na prostym ciastku. Ale dla niej było to jak pięciopiętrowy sen. Ona zamknęła oczy, wyszeptała życzenie, które tylko ściany usłyszały, i zdmuchnęła świeczki mocnym dmuchnięciem. Oklaskiwali. Ona się uśmiechnęła. Potem Eduardo rozpakował komiks. To był ulubiony mojej córki. Nigdy go nie skończyła, ale myślę, że będziesz chciała. Zaczął czytać teatralnie, głosami przerysowanymi. Dziewczynka śmiała się tak, że łkała, a nawet Natalia, siedząc obok, wreszcie pozwoliła sobie na śmiech, który przekształcił się w kaszel. Straciłeś powołanie, powiedziała, gdy odzyskała oddech. Wiele biznesowych spotkań, odpowiedział Eduardo, wzruszając ramionami. Czas przeminął w nieświadomości, gdy kartkowali strony, podjadali kawałki ciasta i bawili się wyobraźnią kredowych rysunków. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, Eduardo wstał, by odejść. Ale coś przykuło jego uwagę, odprysk farby przy oknie. Wyjął chusteczkę z kieszeni, ukląkł i delikatnie oczyścił kurz. Potem, zauważając luźny hak drzwi, odłamał pasek ze skórzanego zegarka na dwie części i użył go, by dokręcić śrubki. Natalia obserwowała z kanapy, milcząc, ale jej oczy śledziły każdy ruch. Gdy zrobił krok prosto, wyjął małą złożoną kartkę i położył ją na krawędzi stolika. Przy okazji powiedział, przyniosę herbatę następnym razem. Odwrócił się i wyszedł. Natalia dosięgnęła kartki po zamknięciu drzwi. Była złożona na cztery, pismo dziecięce, proste. Gdy ją rozwinęła, wzięła oddech. Na odwrocie bankowego potwierdzenia narysowane kredą trzy postacie trzymające się za ręce pod słońcem. Wysoki mężczyzna w garniturze, blond włosy kobieta, dziewczynka w koronie. Poniżej, krzywo napisane wysokie litery. Mama plus ja plus pan dobry równa się szczęśliwi. Natalia przycisnęła rysunek do piersi. Po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie mieć nadzieję. Mieszkanie było ciche, oprócz cichego brzęku maszyny tlenowej i powolnego, rytmicznego oddechu dziecka skulonego obok niej. Natalia usiadła na brzegu łóżka, spojrzała na małe nocne światło rzucające cienie na obłupany tapetę. Palcami łagodnie gładziła kołdrę nad małym ciałkiem córki, lecz jej myśli były dalekie od spokoju. Sięgnęła po szufladę nocnego stolika i wyjęła mały szklany słoiczek. Dawniej przechowywała w nim dżem truskawkowy. Teraz był pusty, oprócz śladu wosku na zakrętce, gdzie Eduardo zapalił improwizowaną świeczkę. To światło przyniosło radość córce. Teraz Natalia patrzyła na nie jako znak ostrzeżenia. Zamknęła oczy i wyciągnęła swój notes z szuflady.
Zużyty, z podwiniętymi rogami stron i marginesami pokreślonymi planami lekcji, których już nie dała. Tej nocy napisała coś innego. On jest dobry. Za dobry. Ale kiedy to się skończy, a zawsze się kończy, co stanie się z takimi jak ja? Co się stanie, gdy ludzie tacy jak on pójdą dalej? Nic więcej nie napisała. Nie potrafiła. Następnego popołudnia Eduardo wrócił z książką do kolorowania i pudełkiem nowych kredek. Przyniosłem coś dla artystki, powiedział, uśmiechając się przy otwieraniu drzwi. Dziewczynka krzyknęła, pędząc, by wyrwać to mu z rąk. Dziękuję, panie Eduardo. Natalia zatrzymała się, bardziej zdystansowana, ton grzeczny, uśmiech stonowany. To zbyt uprzejme, ale naprawdę nie musiał pan tego ciągle robić, powiedziała cicho, unikając jego spojrzenia. On się zawahał. Chcę. Ona skinęła raz. Dziękuję, powiedziała ponownie, po czym skupiła się na porządkowaniu blatu, tworząc uprzejmy, lecz nieuchronny dystans. Eduardo zatrzymał się na chwilę, obserwując, jak łopaty jej ramion się napinają, po czym pożegnał się cicho. Tej nocy znalazł się w centralnej części olbrzymiego sali balowej, z drinkiem w ręku i szklanym uśmiechem na twarzy. Kryształowe żyrandole błyszczały nad nim. Śmiechy odbijały się od marmurowych ścian. Garnitury i suknie się mieszały. Podczas podjadania kanapek szeptano o biznesie, ale Eduardo nie pamiętał nazwiska mężczyzny stojącego obok. Telefon wibrował w kieszeni. Wyciągnął go. Ekran rozbłysnął, pokazał zdjęcie, rysunek dziewczynki. Mama plus ja plus pan dobry równa się szczęśliwi. Dłoń zacisnął wokół kieliszka. Odłożył go niezapitego. Wyszedł bez pożegnania. Nazajutrz wrócił na wschodnią stronę, tę samą drogę, którą przebył już dwa razy. Ale tym razem, przechodząc bramą prowadzącą do mieszkań, zatrzymał go głos. Starszy mężczyzna, siwowłosy, w czapce, stał przy schodach, ramiona skrzyżowane. Pan jesteś z firmy, co? Zapytał, ostrym spojrzeniem. Eduardo skinął. Mendez Holdings. Głos mężczyzny stężał. Tacy jak pan kupują takie budynki i nas wypędzają. Potem burzą wszystko i zapominają, że kiedyś tu mieszkaliśmy. Eduardo spojrzał na niego. Bez garnituru, bez kamer, tylko człowiek broniący jedynego miejsca, które nazywał domem. Ma pan rację, powiedział spokojnie. To dzieje się za często. Mężczyzna wyglądał na zaskoczonego jego szczerością. Eduardo kontynuował, głos pewny. Ale może ja jestem tu po to, by przypomnieć.
Rozciągnęła się cisza. W końcu mężczyzna odszedł. Eduardo wspiął się po schodach. Z okna na drugim piętrze Natalia patrzyła na całą wymianę zdań. Składała ubrania niewiele czystych i przestała, gdy zobaczyła go nadchodzić. Oczekiwała, że się wytłumaczy, że obroni swoje wizyty. A może oczekiwała, że pójdzie. Ale on został, wysłuchał, przyznał to, czego żaden człowiek na jego miejscu nigdy by nie przyznał. Gdy Eduardo zapukał do drzwi, Natalia otworzyła bez wahania. Na jej twarzy pojawiła się miękkość, której wcześniej nie widział. Wejdź, powiedziała ciepłym, ale cichym głosem. O niej od rana pyta. Eduardo się uśmiechnął i wszedł. Dziewczynka pobiegła do niego, trzymając kredę do rysowania, już opowiadając o nowym rysunku. Natalia opierała się o framugę drzwi, obserwując ich. Nie wiedziała, czym to jest ani jak długo potrwa. Ale po raz pierwszy pozwoliła sobie uwierzyć, że jest to prawdziwe. Tuż po zachodzie słońca wyłączyli prąd na całej wschodniej stronie. Latarnie mrugnęły raz, potem zawiodły. Fala ciemności przetoczyła się przez kwartał, pochłaniając każde okno i korytarz w cieniach. W mieszkaniu dwóch centów zapaliła świeczkę na blacie kuchennym, jej płomień drżał niepewnie. Jej córka skuliła się na kanapie, przykryta kocem aż pod brodę. Nagle ktoś zapukał do drzwi. Natalia otworzyła i zobaczyła Eduardo stojącego z latarką w jednej ręce i torbą przewieszoną przez ramię. Naprawdę przyszedłeś, powiedziała ze zdziwieniem zmieszanym z ulgą. Nawet w ciemności. Eduardo uśmiechnął się. To wtedy herbata smakuje najlepiej. Z torby wyjął mały pakunek maślanych ciasteczek, termos z ciepłą wodą i komplet nowych plastikowych różowych filiżanek. Po chwili siedzieli już na podłodze, nogi skrzyżowane. Jedynym źródłem światła była latarka odwrócona ku górze, dzięki czemu jej promień odbijał się od sufitu i delikatnie oświetlał ich twarze, rysując długie cienie na ścianach. Dziś wieczorem, oznajmiła Natalia, mamy wyjątkowego gościa przy królewskim stole herbacianym. Spojrzała na córkę, która zawołała radośnie, pan Eduardo jest naszym rycerzem. Jaki to rycerz? Zapytał z uśmiechem. Taki, który przynosi ciasteczka, oświadczyła dumnie. Natalia roześmiała się, czyli najrządszy z rycerzy. Opowiadali sobie historię na zmianę. Natalia rozpoczęła opowieść o samotnej księżniczce żyjącej w wieży zrobionej z koców. Eduardo pociągnął dalej, opisując rycerza niosącego miecz świetlny zamiast zwykłego i że odnalazł ją nie przez przypadek, lecz z obietnicy. Dziewczynka śmiała się przy każdym zwrocie akcji, oczy miała szeroko otwarte, a rączki pounosiły się z emocji, dodając własne, zabawne szczegóły. Nazwali tę historię Księżniczka chora i rycerz światła.
Czas mijał cicho i łagodnie. Śmiech Natalii brzmiał teraz łatwiej, bez wysiłku przez ból. Eduardo przyglądał się jej, jak jej oczy błyszczą w półmroku, jak jej córka odpoczywa obok niej z pełnym zaufaniem. W końcu energia dziewczynki wygasła. Jej główka osunęła się na kolana Natalii, oddech zwolnił. Latarka cicho przygasła, bateria się wyczerpała. W gaśniejącym świetle Natalia oparła się, opierając plecy o ścianę. Jej głos był teraz cichszy. Boję się, przyznała. Boję się przyzwyczaić do tego, do ciebie, a potem stracić wszystko. Eduardo nie odpowiedział od razu. Spojrzał na kobietę obok, ciężar, który nosiła, ściany, które nadal podtrzymywała, nawet w takich chwilach. Ja też, w końcu rzekł. Ale może to jest coś, czego po raz pierwszy nie chcę stracić. Siedzieli w milczeniu. Ten moment nie wymagał słów. Później, gdy Natalia delikatnie położyła córkę do łóżka, coś wypadło z małej rączki dziewczynki. Świeży, niechlujny rysunek kredką opadł na podłogę. Natalia podniosła go. Obraz był prosty. Dziecko leżące w łóżku, wokół ciemność, mała świeczka paliła się w rogu, a obok postać trzymająca światło, patyczkowy Eduardo z dużymi dłońmi. Spojrzała na niego. Musiała to narysować wcześniej, powiedziała cicho. Ona jest silniejsza niż wygląda, odparł Eduardo, stojąc obok niej. Natalia spojrzała w górę, tak jak ty. Nie odpowiedziała słowami. Zamiast tego wyciągnęła dłoń i po raz pierwszy jej palce zamknęły się delikatnie wokół jego. To nie był romantyczny gest. Jeszcze nie. Było w tym coś czystszego, bardziej wrażliwego, cicha rezygnacja z lęku, choćby tylko na jedną noc. Eduardo nic nie mówił. Po prostu trzymał jej dłoń i pozwolił, by otoczyła ich cisza. Latarka w końcu zgasła, a świeczka migotała, malując na ścianie delikatne wzory. W tym ciemnym mieszkaniu, bez prądu, bez zabezpieczeń i bez obietnic jutra, usiedli razem. Bez deklaracji, bez oczekiwań. Tylko oddech, ciepło splecionych dłoni i delikatna nadzieja, że może nie wszystko, co dobre, musi się kiedyś skończyć.